Siemanko z tej stery witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i witam Was w serii. Nie nazwałem jeszcze tej serii. Ehm, niech będzie Minecraft Soulties. Witam Was w drugim odcinku serii Minecraft Soulties, w serii, w której jesteśmy sotysem wioski i, i ją rozbudowywujemy. No dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, witam was w drugim odcinku, mamy nowego Snapshota 19w03c i oprócz tego, zobaczcie, mamy kamerkę i mamy nowe tło. To jest pierwszy film na kanale z nowym tłem e, za kamerką, więc mam nadzieję, że wam się podoba. Powiedzcie wam, czy... Powiedzcie, czy wam się podoba, bo mi się naprawdę bardzo podoba, naprawdę strasznie się jaram tym, jak to wszystko tutaj z tyłu wygląda. Oczywiście będzie wyglądało jeszcze lepiej, ale na razie dopiero co to ułożyłem, dopiero co postawiłem komputer, wszystko działa, mam nadzieję, że wszystko działa, wszystko się nagrywa, więc lecimy. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj musimy dalej pocisnąć e, nasze tutaj, e, nasze tutaj wioskowe, wioskowe rzeczy. No i przede wszystkim tutaj wybuchały nam Creepery, troszeczkę jest kiepsko. Trzeba będzie zrobić oświetlenie: przede wszystkim oświetlenie wnios wnioski, wioski. Więc przydałby się jakiś, e, jakiś węgiel czy mamy kill off? mamy kill off, więc moglibyśmy w sumie poszukać na tej górze gdzieś, tu musi być węgiel, no właśnie, o tam nad tym domkiem jest, więc pójdźmy, ogarnijmy no i słuchajcie, jako, że to jest taka seria moja pogadankowa, ja tutaj bardzo bardzo dużo gadam czasami gadam troszeczkę, troszeczkę dłużej niż powinienem gadać to słuchajcie, podzielcie się z nami taką informacją, że e, Znalazłem ostatnio bardzo, du, bardzo e, fajne gierki, które chciałbym nagrać e, Są trzy gry, z czego chyba jedna jest dopiero e, Jedna dopiero co wyszła, więc w sumie nikt na, nikt na YouTubie jeszcze nie nagrywał, a jest naprawdę super Więc e, spodziewajcie się na kanale niedługo właśnie e, Takich filmów z takich fajnych, fajnych randomowych gierek, które są, które są jedna, jednocześnie naprawdę bardzo fajne tak już mi się język plącze, ale tak to jest. Słuchajcie, na tym odcinku będzie na tym odcinku <noise> Na tej serii język będzie mi się plątał bardzo, bardzo często, ponieważ będę bez przerwy gadał. Będę gadał i gadał i gadał i gadał, więc Równie dobrze że możecie sobie albo głos wyłączyć, ee, albo możecie sobie na przykład słuchać tego jako podcastu, bo ja ja to też tak w sumie mogę sobie ee, w ten sposób mówić. Do siebie, czy do was, dla, do tego, kto, kto, tą, kto ten film ogląda. No i dobra, słuchajcie, musimy zebrać troszeczkę węgla, zrobić pochodnie i oświetlić naszą wioskę z każdej strony, ponieważ. Czy to jest.? Okej. Okay. Tak się zastanawiałem, co tu się dzieje, czemu, ten, czemu, to, czemu to nie spadało. No ale oczywiście, świat się wygenerował. Czasami, jak się świat wygeneruje, to jakby nie działa na niego grawitacja, więc na przykład jest taki na przykład śmieszny mem na, na internecie, ale to chyba z jakiejś dawnej wersji Minecrafta, gdzie ktoś sobie buduje, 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 na pustyni nagle wykopuje jeden klocek i okazuje się, że jest nad jakimś, nad jakimś kanionem i mu wszystko na głowę spada. W sensie, o, na głowę mu spada, tak, tak jak właśnie to mi spadło na głowę. No ale dobra. Węgiel to jest nasza Tutaj najważniejsza sprawa, i jeśli chodzi o kamerkę, też wam sobie pogadam. Też musicie słuchać. Widzicie, wy jesteście biedni. Jeśli chodzi o kamerkę, to mam bardzo fajną sprawę z tym tłem. Znaczy, i takie, czy planuję sobie kupić jakąś lepszą żarówkę, ale mam pilocika i mogę sobie zmienić kolor. Yy, no, pokaż, pokaż, że mogę zmienić. Mogę sobie zmienić kolor tła. Mogę sobie walność czerwone tło, chociaż tego czerwonego właśnie niewiele widać, chciałbym jakąś taką mocniejszą żarówkę, żeby fajne kolorki można było robić. Jest czerwony, jest e, żółty, jest zielony, jest niebieski, no i jest ten, ten, ten chyba jest najfajniejszy, co? Nie ten, o ten jest najfajniejszy. E, więc no, tyle jeśli chodzi o kolorki. A, no jak jesteśmy już przy żarówkach, to wiecie co? Nie wiem, czy nie zrobię nowego celu na live'ie. Bo znalazłem ostatnio na, na internecie taki pokaz, są takie żarówki, one się nazywają chyba Philips Hue, e, i można je synchronizować z e, tym takim oprogramowaniem od Razera. Ja mam klawaturę od Razera i mam myszkę od Razera, i można to e, połączyć z tymi żarówkami, tak żeby te żarówki świeciły się na kolor tego, co się dzieje aktualnie w grze. Czyli na przykład, e, dla przykładu, w Minecraftie jak jesteśmy. Jak jest dzień, to jest inny kolor żarówek. Jak jest Minecraftowa noc, to jest inny kolor żarówek. Jak na przykład giniemy, to jest na czerwono. Jak dostaniemy obrażenia, to miga na czerwono. I tak samo w innych grach, na przykład w Fortnite, jak się wyjdzie poza strefę, to jest na fioletowo, naprawdę to by było super i chciałbym sobie właśnie za, e, za fotelem to postawić, żeby wiecie, żebyście mieli jakby, żeby kolor kamerki zmieniał się tak samo jak kolor e, tła, więc myślę, że to by była fajna sprawa, napiszcie koniecznie w komentarzu, co o tym sądzicie, a ja może zamiast gadać niepotrzebnie, to, to troszeczkę tutaj pooświetlam e, okolice, przede wszystkim o te ścieżki, o tu... Tu, tu Starszy mi tych płon Nie starczy, spokojnie Tutaj, zobaczcie jaka ta wioska jest naprawdę ogromna Ja nie wiem jak ja ją tutaj całą będę musiał y, Pilnować Na pewno będę robił mur To jest, to jest na pewno To jest pewniak, więc y, Mur trzeba będzie naprawdę bardzo Bardzo wielki robić Znaczy mur, bardziej takie ogrodzenie To nie jest średniowiecze przecież y, Ale trzeba by to naprawdę y, Dobrze ogarnąć Tutaj widzę pochodnie są, tutaj pochodnie są, e, tutaj też wszystko jest. Tu Tutaj schody trzeba zrobić w ogóle, poczekajcie, mam, mam jeszcze troszeczkę tych schodów, nawet sporo, 44, zróbmy tu od razu schody, co? E, tak, żeby nie było problemu. Tu by się te schody zaczynały, od... czy ja słyszę zombiaka małego? E, tu by się zaczynały, zaczynały schody, ciach, ciach. I lecimy, lecimy nimi tak do góry, widzę, że trochę jest nierówno. Eee, trzeba będzie to wszystko prostować. O nie, tutaj... Dobra, to zrobimy sobie, że tu jest yy, odpoczynek. Czyli zwykły... Zwykła ścieżka. O. I tu się zaczyna dalej... Kolejny schodek. Ciach, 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 ciach. Zapełnijmy. Ciach, ciach. Zapełnijmy. Ciach, ciach. Ciach. Ej, tu nawet, nawet idealnie zobaczcie się te wszystkie yy, schodki układają. O. Ten sposób, tutaj bym zrobił zwykło, zwykły, zwykłą trawę, bo nie chcę, żeby te ścieżki były szerokości, e, szerokości 3. Chciałbym, żeby to było szerokości 2, mimo wszystko. W sumie nie wiem czemu. A bo tu jest. O kurde, tu jest jeszcze. Tu jest jeszcze w tą stronę. Poczekajcie, to my to musimy jakoś ogarnąć. E, stąd. Stąd z góry chyba po prostu będzie tutaj przejście. Zobaczcie, zrobimy sobie takie coś, że tu zrobimy ścieżkę. Ta ścieżka sobie tutaj będzie szła W ten sposób No i przydałoby nam się też kilofy Czy mamy jakiś iron? Chyba, nie, chyba nic nie zdobywaliśmy, co? Zaraz ogarniemy Ale o tutaj Wypełnijmy to wszystko Trawą Pyk O, w ten sposób Będzie sobie ta ścieżka szła eee, Tylko czy będziemy mieli tutaj trawę jakąś? Chyba niekoniecznie to nam nie zarośnie trawą, jeśli nie mamy trawy obok. No to kiepsko. Chyba, że samo zacznie rosnąć. Nie, powinno samo zacząć rosnąć. Ok, to będzie spoko. Tu mamy zejście. Idziemy w takim razie w drugą stronę. Ogarnijmy e, dalej światła, bo to chyba jest, nie jest jeszcze do końca wszystko oświetlone. E, tutaj jest OK. Tutaj trzeba. Siub, siub. Proszę się nie spawnować w mojej okolicy. O właśnie, zobacz, tam już szkielet jest. Proszę się nie spawnować w mojej okolicy, dziękuję bardzo. Proszę mi to najlepiej nie wybuchać. Byłbym bardzo miły, jakbyście na przykład. E, nie zabili mnie. To to, to, by, było, to by było bardzo przyjemne. <ścoughs> tutaj. E, oho, co? Jak my to mamy zrobić? Jak tą ścieżkę tutaj połączyć? Przecież nie połączymy tego, w żaden sposób nie zrobimy żadnych schodów. Ten dom po prostu będzie jakoś tak. Chociaż... Tam jest chyba. przy... Co? Tu jeszcze musimy schody zrobić? Nie, wiecie co? To jest. My już tam się drewno kończy, a my nie mamy. Nie mamy jak ogarnąć tych schodów wszystkich. Dobra, czekajcie, prześpimy się w takim razie. Nie chcę tutaj łazić po nocy. Ale mamy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo roboty do ogarnięcia. O, właśnie, łóżeczko, ciach. Mamy starcie dużo do ogarnięcia. Nie wiem, czy dzisiaj ogarnęlibyśmy te wszystkie schody. Nie ma szans. Bo zobaczcie, oprócz. Yy, oprócz schodów tych są jeszcze schody tutaj na górę. Musiałbym tu je zrobić jeszcze schod na kolejne piętro Z kolejnego piętra na jeszcze kolejne piętro Więc no way Nie da rady ja jestem jeszcze głodny e, Ale w sumie akurat o głód się nie muszę martwić Patrzcie na to Zrobimy sobie tak Zrobimy sobie tak Gdzieś tu chyba crafting table mój stał Chyba, że go zniszczyło Chyba go, że, chyba go zniszczyło Poczekajcie w takim razie e, Pyk Crafting table ciach i, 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 I patrzcie na to, jaki jestem bogaty teraz. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. 12 chlebków. Elegancko na bogato. W tej wiosce nie umrzemy z głodu na pewno. O to się nie trzeba martwić. W takim razie, tutaj wszystko na razie nawet nie jest zrobione. Jeśli chciałbym tu zrobić dalej ścieżkę, to ścieżka musiałaby być właśnie w ten sposób zrobiona. Tutaj zejścia nie ma i zejścia nie będzie, chyba, że zrobimy tutaj domek pod schodami, to będzie taka, wiecie, ee, e, skrytka pod schodami, jak Harry Potter mieszkał, ktoś sobie będzie mieszkał w domku pod schodami, chyba, że tak zrobimy, ale jak to możliwe, że to jest tak porozwalane wszystko, przecież tu jeszcze trzeba schody zrobić i tu chyba najpierw, tym się najpierw zajmiemy w takim razie, zobaczcie, tu są schody, chyba, że połączymy te dwie, nie no, trzeba zrobić schody jak nic. Dobra, to poczekajcie. Zaczynamy tutaj. Elegancko, ciach-ciach. No właśnie. Nie ciach-ciach. Pyk. No i tak. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. Mam łopatę przecież. Tutaj, tutaj. Od razu sobie przygotuję troszeczkę bardziej. W ogóle zobaczcie, jak to jest idealnie. Idealnie schody robimy, i idealnie się kończą w tym miejscu, w którym powinny. Tu sobie jeszcze pociągnijmy do góry o w ten sposób. No i elegancko mamy schodki w jedną stronę, schodki w drugą stronę. Wszystko jest spoczko, wszystko jest elegancko. Eee, potem jak już będziemy mieli troszeczkę więcej na przykład z będzie można ogarnąć jakieś brukowane tutaj schody. Chociaż brukowanych chyba nie, bo to by, to by brzydko wyglądało. W sensie trzeba by było całe schody od nowa budować, więc to by było troszeczkę roboty. Ehm, a czy tu robimy schody? Chyba niekoniecznie. Niezbyt mi się chce. Tu jest zwykłe łóżko. Ktoś tu sobie mieszka, niech sobie mieszka. A po prostu będzie trzeba chodzić naokoło. Tylko żeby chodzić naokoło, to trzeba zrobić jeszcze tutaj ścieżkę. O, w ten sposób. O, no, coś takiego. Pyk, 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 pyk. Dobra, no i tu ktoś sobie wchodzi. Tutaj wszystko jest. Tu się jeszcze zrobi jakieś y, półpłytkowe pomagajki, albo może nawet drewniane, żeby ładnie to wyglądało. No i tak, chyba schody w większości są już gotowe. A jeśli nie są gotowe, a nie są gotowe, bo tu jeszcze trzeba, no to chyba będziemy musieli po prostu zaraz sobie zrobić jeszcze dodatkowe schody. Póki mamy drewno, pamiętacie, że miałem chyba. Z tak drzewa, więc to, to była taka moja pomoc na początek, na początek serii. 50-36 schodów. O jeku, to jest bardzo mało, to jest zdecydowanie za mało. Nie wyrobimy się z tym. No ale dobra, 44. Na razie wystarczy i trze, trzeba, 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 trzeba zrobić tutaj schodki. Czyli pyk pyk, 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 pyk. pyk. O, jak tu jest idealnie w ogóle? Zobaczcie, wymierzone wszystko. Chyba, że nie jest wymierzone. Chwila, tutaj trzeba zrobić. E, po prostu. taki, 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 taki zaułek. Zobaczcie, bo tutaj to, to, to dalej nie idzie. Tutaj nic dalej nie ma. Ścieżka jest tutaj. Więc trzeba to po prostu. Oha, boję się, że mi tu zaraz się łopata skończy. Ile ona jeszcze ma? Dwa durability. Ok, no to wykorzystajmy to. I zróbmy sobie kolejną łopatę. Chociaż przydałoby się jakiś iron. Nie ma tu serii żadnego Irona. Czy my mieliśmy, mieliśmy iron u kowala któregoś? Chwila. Wobby sprawdzaliśmy kowali, prawda? Jest jeden kowal. On tutaj miał. Tutaj go okradliśmy. Eee, a tu miał zwykły zwykły Stone Slap, czyli chyba nie ma na razie. Trochę kiepsko. Ale schody, żeby były to będzie już będzie już okej okay. o możemy sobie tę ścieżkę poprawić tutaj trzeba będzie zrobić schody na górę e, jak je zrobić ho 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 czekajcie wejść na górę siup i i i i i, i. stąd trzeba te schody jakoś ogarnąć no dobra to może zacz, zacznijmy stąd pyk pyk Pyk, pyk. O, pyk, pyk. Jest spoko. Pomóżmy sobie w sumie troszeczkę na dole, ciach. Będzie ciach, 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 ciach. Ciach. Eee, ciach. To trzeba zniszczyć. Okej, okay, to niszczymy. Tu robimy ładne, ładną. O, o! O, elegancko. Tu są schody, tu są schody na górę, tu są schody na dół. Tu też są schody na dół, dobra, słuchajcie, wszystko jest zrobione, tyle wam powiem. E, więcej schodów chyba nie robimy. Chyba że tutaj takie zobaczcie, tylko ułatwienia na przykład. O. W ogóle tu, tu, ta pochodnia powinna sobie być tutaj. A ścieżka powinna przebiegać bardziej w tym miejscu Co zamiast takich pojedynczych schodów Zróbmy sobie półpłytki, ok? Yy, półpłytki będą dużo ładniej wyglądały Nie będą tak yy, przeszkadzały A zrobiłbym półpłytki ze stołu na... chociaż chyba nie zbyt mogę Mam yy, tylko kobyl, a koblowe, no dobra w sumie wiecie co? Moglibyśmy zrobić koblowe płytki Eee, powiedzcie mi ewentualnie w komentarzu, czy, czy lepiej to zrobić z czegoś innego, ale tutaj zobaczcie, jak są takie po prostu pojedyncze uskoki, zamiast e, zamiast e, zwykłego ogarniania, e, wiecie, schodów, to po prostu zro zrobiłbym o coś takiego. Tutaj zniszczmy, pyk pyk. Eee. O. I tutaj tak samo. Tu by się, tu się przechodzi i i i i i w ogóle tu nie ma tu nie ma tej nie ma ścieżki zrobionej te ścieżki są jakieś takie dziwne bo skręcają a to w jedną a to w drugą o tutaj coś takiego tu jest pyk tutaj ścieżka idzie o dobra tu jest tu kolejny pyk trzeba zrobić pyk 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 no i okej, okay. tu jest zejście, takie pojedyncze, więc też pyk, pyk. No i spoko. No a tu są oczywiście drewniane schody w dół. Tutaj też można zrobić pyk, pyk. Poczekajcie, tutaj jeszcze się, jeszcze nam nie zarosło, więc żeby było wiadomo, którędy ścieżka przebiega, przebiega tędy. O nie, co ja zrobiłem? O! Supi. Supi. Tu się skręca. Dobra, słuchajcie, wszystkie wszystkie ścieżki tutaj w okolicy powinny być już gotowe. Chyba że nie są gotowe, na przykład ta nie jest gotowa. Eee, tutaj zrobimy sobie szybciutko. Pyk pyk i zostały mi jeszcze dwa. Te dwa prawdopodobnie. O, tu są jeszcze dziury do wypełnienia. O, matko, wiecie co? Ja chyba zrobię live'a z tej serii. Ja chyba zrobię live'a, żeby tutaj to wszystko troszeczkę szybciej nam szło bo idzie nam strasznie, strasznie powoli. Ja nie chcę robić odcinków, gdzie po prostu buduję schody. Chciałbym, żeby w kolejnych odcinkach działo się coś, coś odrobinę więcej. Więc myślę, że odpalę jakiegoś live'a z budowania tych ścieżek i tak dalej. A póki co myślę, że wystarczy odcinka. Eee, mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że podoba wam się nazwa. <noise> bo jest bardzo śmieszna. Eee, no i powiedzcie koniecznie, jak, jak wam się podoba moje nowe tło, bo jest bardzo, też bardzo fajne. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć.